Hej, jak się macie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony DJziomHD i dzisiaj sobie gramy w Team Fortress, a ze mną jest yy, Skonsper.
Skonsper pierwszy! Tak.
Dobra. <laughs> Jesteśmy snajperami, dobra, chodź, idziemy tam na naszą kampę.
Jej, w końcu. No, dawaj, dawaj. Yy, polujemy tak naprawdę na ten łuk, który ma być wydropiony, ale nie wiem kiedy. Miejmy nadzieję, że się wydropi się w końcu.
Nie wiem, coś mi ściało, ścina mi coś, nie wiem czemu.
No widzę właśnie.
O, uważaj, tu jest jakiś gościu.
Eee, piątkowy odcineczek jak zwykle gramy sobie. Podobnie jak w zeszłym tygodniu. Ale tam jest dużo ludzi, dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj.
Tam, tam jest snajper, tam jest snajper.
Ej, tam jest gruby, gruby.
Fuck, ale mnie zabili.
Gdzie jest snajper? Holy shit, tam jest gruby.
Wow, ile... Ej, wa... uciekaj, uciekaj, uciekaj. Gonią cię. Goni cię. Nie, no dawaj, goni cię.
Holy shit, to jest ten gruby.
Ech, no mówię, że cię goni gruby, dobra. Idę do ciebie.
To jest Demoman, jakąś, kurde, wszyscy ze złotą bronią.
No, jak już mówiłem, nagrywam odcinek w piątek i nie ukazał się jeszcze nawet ten stary... Wow, tu jest...
A, to jest niebie. Tak uważaj, uważaj, jestem koło ciebie.
Nawet nie zauważyłem.
Ło kurde, rozwali mnie. Dobra, trzeba wziąć tego, jakiegoś fajniejszego, łatwiejszego do...
Czekaj się.
Ja zaraz wezmę sobie kogoś takiego troszeczkę łatwiejszego. Dobra.
No. Dobra, na razie se zostawię i se pogram... Pogram sobie może... Demomanem? Nie. Inżynierem.
No nie.
Inżynier, bardzo fajna klasa. Ogarnąłem sobie ostatnio dosyć ją.
I tu był ten szpieg.
Działka robią dużo rzeczy. Faja, faja, faja.
Siema. Nie, to nie.
E, będziemy próbować nagrywać z D J-em. Wow! Szpieg, szpieg! Szpieg tu jest, wiking, wiking, bigo! Dobrze.
Dobra, nice. Tu jeszcze jest może jeden.
E...
Dobra.
Dobra, nie. A on jest jako wrogi Demoman.
Gdzie jesteś?
No jestem tutaj.
Tu tutaj się roz...
Wow, wow, tutaj!
Weź sobie gdzieś tutaj.
Zabij go! Dobrze.
Dobra, zabiłem. Dobra, na razie tak troszeczkę nie ogar jest, no ale...
Ty masz tą laskę.
Holy shit.
Wow, ta, jo, jak wybuchło, widziałeś to?
O, no, dobra.
O.
Chyba sobie wezmę tego, spróbuję coś tym, o, chociaż nie. Snajpera biorę nadal i wchodzę tutaj do tego budynku i będę z tego, z góry kampił.
Oni wbijają z tymi bombami. No to chodźcie, takie koksy jesteście, to zobaczymy, jak to będzie.
Trzeba troszeczkę pokampić, bo ja chcę ten łuk wydropić w końcu.
No. Zobaczymy, jak będą teraz śpiewać, jak wybuduję sentry. Aha. Moje działko wpakuje wszystkie punkty w działko. Yeah, yeah, yeah.
Holy shit. Dobra, to jest takie nie fair, biorę tego.
Wow, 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 ktoś mi psuje.
Ja biorę tego, no, żołnierza, bo to jest za, za bardzo tu oni się wszyscy roz, rozdupczają, kampią i w ogóle.
Dobra.
Wow, jakiego mam penisa znowu.
Mam jakieś błędy.
Dobra.
Błędy. Ale okej.
No, w ogóle śmieszny błąd był, że... Może teraz będę miał jeszcze błąd? Nie.
Nie, ja nadal widzę penisa mojego.
No ja miałem błąd taki, że... Fuck, zniszczyli mi sentry. Że ja nie miałem w ogóle tej ręki, nie? Mówiłem ci o tym już.
No ja nie mam w ogóle rąk, tylko mam tego penisa.
Także wiesz. Żryj to. Kurde, heady.
Nie potrafię kompletnie grać tym.
Dobra, wkurzyłem się, lecę z tym. Z rakietnicą. Nasram tam rakietami po prostu. Nie będą mieli szans.
No nie, z łopaty mnie zabił, no.
Lecimy, dobra, dawajcie.
Idziesz rakietnicą? Trzeba wspomnieć, że nadal jesteśmy bardzo zieloni w tą grę i...
Lecę, lecę. Ta, może to jest moja trzecia rozgrywka?
No, ale spoko. <laughs> Dobra, odradzanie...
Jakoś gramy, przynajmniej macie bekę z nas, nie?
Oczywiście.
No, a to w sumie tylko... O, u góry jest.
Znowu mam wielkiego penisa.
Pięknie dostał z rakty.
Znowu wielki penis. No nie rozumiem tego, jak to...
I'm losing, a, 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 just losing. No chodźcie tu, no. Kto na pierwszy? Pół.
Ogólnie trzeba... Muszę z FIFA nagrać dzisiaj albo jutro. I wstawię to sobie, bo naprawdę tą serię najbardziej lubicie. <laughs>
No, bo najwięcej wyświetleń ma skubany. A ja będę nagrywał poradnik, jak zrobić mod do spora.
Haha, rozwaliłem działkę jakiegoś kutasa.
No kurde, zabił mnie jakiś koleś. Z w ogóle nie wiem z czego. Ale dobra. Ale tu się dzieje... Takie rzeczy tu są.
Ej, no ten gość to nie jest nasz. Rozwal go. Kurde, nie mam tego, nie mogę rozwalać.
A powiem... Postaram się dzisiaj wstawić jeszcze nasz odcinek. Nie wiem, D J Ziom, wstawisz nasz odcinek zeszłotygodniowy, czy nie? D J Ziomie!
Sorki, zamyślałem się. Zeszłotygodniowy nie wiem, bo tam mi się strasznie dźwięk popsuł. Możliwe, że wstawię. Jeśli będzie wszystko w porządku, to wstawię.
Aha. Dobra. Kurczę, ale nieźle, no nas tu jadą. Znowu przegrywamy, jak zwykle. Chodźcie tu, śmieciu! O, jak pięknie go dorąbałem.
Aha! To, to, to ja też.
Puszujemy go! Patrz, ile ich tam jest. Patrz, ile ich tam jest, dawaj, szybko. Przemek, chodź do mnie, chodź do mnie.
No właśnie tutaj jestem, kocie. Cały czas jestem, puszujemy ich, no.
Ale ja mam tylko dwa, dwa naboje. Tu jestem przecież.
No ja, ja mam, ja mam troszeczkę mniej. Tu jest jakiś gość.
Dobrze. Fuck, zabójca. No nie, z noża mnie ścisnął.
Puszuj ich, puszuj. Będę przeszkadzał moim duchem. O, i tak.
Lol, mam ostatnie dwa naboje.
Uhu, lecimy do nieba. I fuck. Ten śmiech mnie przeraża, nie?
Dobra.
Ci powiem. Masakra. Control point. Let's go for the control point. D J, dawaj.
Nie mam amunicji nic kompletnie. Dawaj mi amunicję ktoś.
Push. Wow, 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 rakietnica. Sam siebie oczywiście z rakiety
Sobie ładnie tutaj.
walnąłem. Dobra. Weź mnie, ulecz ją. Dobra. Uleczony.
No nie, no czemu nie mogę?
Yy, ten.
Mm, no mów, mów, mów cały czas.
Yy, no, tam był szpieg, którego i tak wszyscy rozwalili, także wiesz. W ogóle mamy w ulubionym zarazem z D J Ziomem tylko...
To jest jeden z fajniejszych serwerów moim zdaniem.
Haha, jaka taktyka w ogóle na niego.
What the?
No, jeden z fajniejszych. Będziemy szukać, będziemy starać się wam nagrywać coraz nowsze mapy. Z większym skillem, miejmy nadzieję, chociaż na to raczej wielkiej nadziei nie będzie.
Nie zachodzi. <laughs> Nie za ten.
Właśnie.
No dobra. Tak czy siak sobie tutaj ładnie gramy i ta rundka będzie chyba w miarę długa, więc jeden, jedna taka rundka znowu wstawimy, nie? Wiem.
No. Ale pięknie leci.
Holy shit, tu jest szpieg. Wypierdzielaj. Tu jest gnój.
Patrz, co ja zrobiłem w ogóle.
Ej, właśnie, jako... A nie, to jest dobra. Nie mogę tu kompletnie nigdzie ten.
Co ja zrobiłem w ogóle? Słuchaj, latam z dwoma H P, nie? I wszystkich rozwalam.
Kim?
Fuck. E, tym, no, rakietnicą.
Dobra, to ja sobie rozwalam. Jest troszeczkę cicho, to dlatego, że chcę się troszeczkę skupić na gameplayu, dobra.
No i kurde, sam siebie zabiłem, no. No ja też chcę się na gameplayu skupić, ale... Masakra. Ogólnie jest chyba minus osiemnaście na dworze. What the fuck? Myślałem, że to jest przebrany koleś. Mamy zwiadowcę na spawnie. Też nas puszują szmaty, ale zobacz, wyrównało się, bo by mieli przewagę trzech minut, a teraz jesteśmy już lepsi. Eee, o.
Dobra, wysłałem im rakiety wsparcia. Ładuj mnie, dobra. Co się tu dzieje? Właśnie dlatego takie mapy są najlepsze. Jest taki w ogóle rozgarbiaż i chaos.
No nie, dobra, bierzesz. Wkurzyłem się, nie mogę tym normalnie snajperem nic zrobić na tej mapie, takie to jest dynamiczne.
Puszujemy!
Ty, ty, ja nie mogę. Kapi, zaraz ci coś pokażę.
Nie, nie, nie.
Kapi, gdzie to jest?
Fuck. No, co ty chcesz pokazać? Nie mów, że zdropiłeś łuk. Nie mów, że wydropiłeś łuk.
Zaraz coś pokażę, uwaga, poczekaj.
Wydropiłeś łuk na pewno.
Poczekaj, zaraz ci coś pokażę, tylko zależy, gdzie jesteś.
Dawaj, dawaj, dawaj. No ja jestem w ogóle duchem i latam sobie po całej mapie.
Gdzie jesteś? Poczekaj, jak wyjdziesz, to ci pokażę.
Jestem... No. Idź na spawna.
Już jesteś?
No, jestem na spawnie.
Patrz, tu jestem.
O ty śmie... O ja, łuczek.
<laughs> Zaraz, ty, tu był ten szpieg!
O ja. No wiem właśnie.
Naprawić to. Nie, szpieg był tam gdzieś tam. Ej, mam łuk, ale jaka beka, słuchaj.
Ech. Ale jakim...
Właśnie to był cel na dzisiejszy odcinek.
Tak, to by właśnie cel, żeby w ogóle dzisiaj wydropić ten łuk. No what the fuck, jak ty to zrobiłeś, ty śmieciu głupi.
Znaczy, trzeba troszeczkę grać chyba.
Aha.
Wow! Dałem heada! Pierwszy kill head.
Ech.
Tym łukiem, wow! Nice.
O, ale dużo. Dobra.
Wow, jeden i w głowę jeszcze dostał, wow, nice.
Ładuj się, ładuj się, ładuj się. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, zasobnik.
Ale lubię to. Lisa, Lizasiek. Co to jest? Topór strażacki poziom pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. Dzięki. O, medyk mnie leczy. No to chodźcie.
Następny też wydropiłem, fajnie. Zarąbisty jest ten łuk, słuchaj.
No.
Wejdź tutaj, no. Dobra, tak czy siak, jeszcze troszeczkę trzeba tutaj.
Pokam trochę. Ja tutaj bombarduję. Tam w ogóle jest działko, czekaj. Trafię je. Ty, ale mnie fajnie... What the fuck w ogóle. Pełno rakiet wysyłam, nie? To jest mały... Ale co się tu dzieje? What the hell? Rakiety, wybuchy, to jest normalnie dynamiczna gra. Aż co tak zrobię. Czemu do nas strzela?
Dostał, już dwóch strzel-, zestrzeliłem z łuku, jakie to jest O P.
No to jest masakrycznie O P.
Tylko że trzeba się w to przyzwyczaić, jak to się gra tutaj. O, nice, siema.
W ogóle to jest jakiś lekarz, który mnie leczy i... Ubercharge'a... Ubercharge'a zaraz mam. Jestem nieśmiertelny. O, o, kurde. I bardzo dobrze, chociaż to...
Wow, ale dostał ode mnie heada. Ale chyba tym teraz dzisiaj przegram troszeczkę, powiem szczerze.
Puszujemy.
Następny, o kurde.
Puszujemy. Gruby i boom.
Uważaj, tam idzie ten. Niebieski.
Skaucik?
Hej, dostał ode mnie z tego i od ciebie.
Pięknie.
Uwaga, tu mogą wychodzić, nie będę się...
Z rakiety. No.
Uwaga, tutaj będą wychodzić, to od razu kampimy. Dawaj, dawaj, kampimy.
Dawaj, dobra. Tylko że... Kane.
To jest ten, to jest...
Scout? Nie.
Nie, to jest nasz.
On nie jest scoutem, to jest nasz. Po prostu tak puszujemy, nie?
Nice, dobra, chodź tutaj. Wow! Uważaj!
Wow, rakieta! Dawaj.
Uważaj, z daleka. Że będę się na nich tutaj kampił. Bam.
Nie!
Dostał, dostał! Chronię cię.
Dobra.
Ale nice, słuchaj, powiem ci szczerze. Dostałem łuk i jest, jest teraz mega.
Dawaj. W ogóle jaki rozpierdziel.
Uważaj, masz strasznie mało życia, uważaj, strasznie masz mało życia, weź jeszcze apteczkę.
No wiem. O, jest. Nie, nie zauważyłem, zawsze zapominam o tej aptece. What the fuck, co ja robię? <laughs> Jak, jaki rozpierdziel. Masakra. O, tam był chyba...
Dobra, padłem, ale... Nie no, pięć sekund, oni wygrają. Nie, to my wygramy, dobra. Chyba będzie na tyle w tym odcinku, co czy nie?
No nie wiem.
Możemy, możemy już skończyć, bo to i tak będzie dziesięć minut.
Jestem na spawnie.
dziesięć minut odcinka będzie w sumie.
O, rozwałka.
Co?
dziesięć minut? No dobra, jak chcesz tak mało, no i zginąłem.
No to będzie takie, wiesz, odcineczki dzisiaj jeszcze nagramy kilka tych, to będzie spoko, nie?
No dobra, o właśnie, na przyszłość. No dobra, no to to by było na tyle. Żegnamy was. To był Skonsper i...
D J Ziom H D, cześć!
No, siemanko.